Cześć, gdzie jest nowy odcinek? Dziś będziemy składać takie dwa chłopki. To zaczynamy. Popróbujemy zrobić rekord świata.
W składaniu chłopków. Na czas.
Tak. Nie chcemy przekroczyć minuty, prawda?
No, z tymi akurat może być przekroczona minuta. Te są akurat już trochę trudniejsze. Słyszę, że Ala przelewa wodę w łazience.
I przekroczyliśmy minutę?
Jeszcze nie, co ty.
Ile przekroczyliśmy?
Jeszcze nie przekroczyliśmy, ale za dziesięć sekund będzie minuta.
A jak będę pół godziny to wkładać?
<laughs> Jeszcze raz. Czy kontynuujemy?
Kontynuujemy.
Kontynuujemy, dobra. Czyli rekordu świata nie będzie w składaniu. Patrz, jak się cieszy, że nie ma rekordu. Jo. Jest zły, że nie ma rekordu. Tylko zasłoń mu tą twarz, żeby się złożyło dobrze, no. Okej, super. No i nawet łuk wypuścił z ręki.
O nie.
On sabotuje <laughs> nasz rekord świata.
Okej, pierwszy chłopak gotowy.
Pierwszy chłopek gotowy. Trzymamy krzywo łuk. Ale trzymamy. Nie! Dobra, to się nie liczy. To się nie liczy, tego nie było. Nie było.
Tata żartuje.
Dobra, Tomek składa.
Kaja.
Skaja, no.
Kaja.
Aha, Kaja.
Tak.
Mm.
O, tak by to To jakby to pasowało.
Pokaż. Dobrze, dobrze.
To na pewno nie przekroczymy minut.
No, bo już przyleci dwie i pół prawie, no. Więc albo daj mu te miecze do rąk, albo do pleców. Do pleców, dobra. <laughs> Jeden do pleców, jeden do ręki, a czemu nie? Drugi chłopek tak, mamy.
<coughs>
<laughs> No nie, kto tak wkłada miecz do pleców? Więc mamy naszych.
Już trzecia minuta jest.
No, jeszcze nie, ale zaraz będzie. Dobra, to pa!
Pa, pa!
Czekasz do trzeciej minuty? <laughs> I się cieszy.
Okej, to jeszcze coś powiem.
No.
Dadzę sekret.
Zdradź sekret.
Gdzie? Chciałem przekonać tatę na szósty woreczek.
Jaki szósty woreczek? To ja nic nie wiem.
Na dwudziesty szósty.
Aha, no.
Gdzie jakby mi nie pozwolił, aby go tak przekonałam, że mu coś dam.
A, chciałbyś mnie przekupić, tak? A ty spryciarzu jeden. Dobra. Wyłączaj, bo tu się nagrywa stół nasz.
<laughs>
To jeszcze ten porysowany, no.
To pa pa!